Startujemy. Nowy dzień, nowa partia. Szachisty września. Miszki Tala. Przeciwnikiem Juchtman Tbilisi i jedziemy. Sycylianka. Oczywiście wariant Najdorfa. Półfinał Mistrzostw Kraju Rad. E cztery. I to jest sycylijska. Pamiętam, jak mój kolega, kiedy zaczynaliśmy szachy, Andrzej, Andrzeju cię pozdrawiam, świerszczykiem zwanym, chodził ze mną do klubu jakiś czas, grał ze starszym panem i na E cztery tamten mu zagrał C pięć, to Andrzej mówi: o, kolega z Sycylii. A ja wtedy nie wiedziałem, co to znaczy jeszcze. Takie to były czasy. Otwarty wariant, wszystko dobrze. Wariant naszego wielkiego rodaka Miecia Najdorfa. To jak wiemy, Szipow policzył do siedemnastu, że białe mają siedemnaście różnych kontynuacji. No więc taki obszerny, jeżeli chodzi o wiedzę. Najbardziej pryncypialne, goniec G pięć, nie wiadomo dlaczego. Goniec powinien pójść zbić tego, no ale nie idzie zbić. Skoczek B D siedem, skoczek go broni. Goniec C cztery. To Tal pokazuje ciekawą koncepcję. Łączy dwa ruchy, których nie powinien łączyć. Ale Tal ma prawo, pewnie chciał zmylić, ale nagle przeciwnik gra ho, ho, ho i Tal dostaje przewagę na białopolowej części szachownicy. Ma jedną figurę białopolową i dwie połowiczne. Przeciwnik ma jeden i pół. To półtora, to jest jeden i pół i pół to dwa. Także Maciusiu, musisz tam poprosić, żeby ktoś ci to wytłumaczył, te ułamki. Tu a propos Maciusia chcę powiedzieć, że ten Maciuś, którego uczyłem jakiś czas temu, uczyłem go, co to mówił, że ma tyle lat, a potem liczył raz, dwa, trzy, cztery. Co go uczyłem. Teraz uczę jego brata. I też ma tyle lat. Coś pięknego. Hetman E dwa. A Maciuś już poszedł. E sześć. No, bariera pionkowa na białych polach, poprawnie A trzy. Dyskusyjne, ale powstrzymuje pionka, który chciał pofrunąć do B cztery. Ten pion chciał pofrunąć... Ojej, co za uparty ten pion.
On chciał pofrunąć tu i zaatakować konisia, żeby pośrednio, który broni tego piona. No takie te, goniec E siedem. Mógł cofnąć od razu na B trzy. To cofamy po to, żeby skoczek nie zbił, żeby nie było widełek upraszczających. Goniec D siedem. Fischer tak zawsze grywał. I tu powinien zrobić długą roszadę z dużą przewagą. I to jest zdumiewające. Tal zrobił krótką roszadę z małą przewagą. I to z minimalną nawet czarnych. Zrobił ruch za minus półtora pionka. Ja wiem, Maciusiu, wiem, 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 że są całe pionki, ale to tak, tak się mówi. Wieża A D jeden. Ale tak mamy w przedszkolu takiego hetmana od kilku lat, co to ułamało się część kołnierzyka tu przy szyi. I dzieci pytają, co to jest, to ja zawsze mówię, że to jeden chłopczyk odgryzł kiedyś. A czasami mówię, że to to dziecko odgryzło i mówię, żeby otworzyło buzię, połknęło i wtedy wyciągnę. Po, otwiera buzię, już ma głęboko i wtedy się pytam innych dzieci, czy jak będę wyciągał ręką z brzucha mu tę figurę szachową, czy mnie nie pogryzie. Dzieci mówią, że mnie pogryzie i wtedy wycofuję się z honorem. Próba wygrania hetmana zostania z parą gońców. Hetman E jeden i G pięć. Jak widzimy, młody Juchtman, Jakub. Niektórzy nawet go nazywali Jacofem albo Jacowem. Nie zdecydował się na krótką roszadę. Wieża A E osiem z doskonałą pozycją czarnych nawet taką. A teraz Tal już bierze sprawy w swoje ręce. Król został w centrum, ma przewagę w rozwoju, otwiera pozycję. Po D E pięć, hetman E pięć. A robi już przegrywających, co jest coś fantastycznego. Zagrał se G pięć, zagrał skoczek G cztery. Niby na mata i może podziękować. Podziękować może. I już Tal ma wygraną. Czyli tu widzimy ciekawą rzecz, że w szachy możemy grać dobrze pięćdziesiąt godzin, no pięć godzin i w ciągu pięciu sekund popsuć całą pozycję. Cofnął konisia. Goniec C sześć, tu jest próba po prostu zbić tego obrońcę punktu i dać mata. Kombinujemy jak Taluś. Kombinujemy jak Taluś, nie mylić z Tolusiem.
No, kawkę popijamy, abisynkę. Popijam bez miodu, bo miód to tak tuczy. Jeżeli ludzie krzyczą na mnie, że nic nie chudnę, że mam taki brzuch. Goniec D pięć. To jest typowa sycylijska ofiara. Na D pięć, na F pięć, na E sześć, na F siedem, na... Typowa sycylijska ofiara. Za otwarcie linii E. Za otwarcie, no obronił konika. Nie grozi mat. Być tego ruchu oczywiście przeciwnik nie widział. Nie widział, od razu się spłoszył. Rozbił siatkę matową. Figur wziął. Ojojoj, jak to było. Figur wziął. Skoczek D pięć, goniec D pięć, wieża D pięć. No i stoimy dwa razy na E siedem, nie ma jak go obronić. Roszada, wieża E siedem. I ni mniej, ni więcej, tylko wygrał Pionecka. Wygrał Pionecka. No i teraz po B pięć. Jeszcze tam miałby jakieś szanse się bronić. Ale zagrał wieża A C osiem. I tu hetman przymierza się do mata. B pięć. Wieża E jeden. Opanował linię. Linia D nieistotna. No i szykuje wolniaczka. <laughs> Państwo zobaczą, a się zdziwicie, kochani, że ten wolniaczek wygra partyjkę. B C ma przewagę pionkową trzy przeciwko dwóm na skrzydle hetmańskim, wyrabia wolniaczka. Prawidłowa realizacja. Wymiana figur oczywiście korzystna jest dla strony, która wygrywa, czyli w tym przypadku dla białych. Tal to wie. Ja mam zanotowane, że Tal obejrzał już tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery moje filmy, więc to tak, nie, ale nie, nie mam, nie, znaczy nie patrzyłem na precyzyjną statystykę, które obejrzał, a których nie. No więc wymienia. Im mniej ciężkich figur, tym łatwiej król wejdzie do gry. Państwo zobaczą, ten król wejdzie do gry. Lufcik. Lufcik, żeby nie było słabości pierwszej linii mata. Wieża E sześć. No to można było na F pięć nacisnąć. Broni piona. No ale ten podciąga królisza. Pan Szachuś. I chce zagrać hetmanem na D trzy, sprowokować, wymienić hetmany. I tu mu w sukurs idzie przeciwnik, robi kombinację. Pan Szachuś wziął piona, odbija piona po prostu. Hetman F sześć. Naprzód. I tu niespodziewanie dla wszystkich Tal wymienia jeszcze hetmany.
I tu dam tipsów parę. Oczywiście Tal policzył końcówkę pionkową. Zanim się przejdzie do końcówki pionkowej, trzeba ją policzyć. Tu jest oddalony wolny pion i ten pion odciągnie czarnego króla. Mało tego, ten czarny król musi, musi lecieć jak szalony, a król wyrżnie te piony. Taka prosta. I tu zafiksował te piony, żeby były, żeby się nie wymieniły. Tu robi wolnego piona i dalszy ciąg byłby jakiś taki. Tu, tu, tu. Tu wybiłby te piony, tam by wymienił. Ten jak pchnie, to może zbić, a może przepchnąć i ten dochodzi, więc to tak nie ma. Więc tu czarny zrobił o tak, ale tu powstają dwa oddalone wolne piony. Rosjanie to nazywają spodnie, ale tu chodzi nie o spodnie, tylko o nogawki. Bo no, spodnie mają takie dwie nogawki. Po prostu te dwie nogawki rozciągają czarnego króla, są za daleko odległe. Tu do centrum król F sześć. Król idzie do tego piona, ale tu idzie drugi. G cztery, a ten nigdzie nie idzie, B pięć. I tutaj trzy kroczki, tutaj trzy kroczki, a, te, a król tego jeszcze łapie. Takie dwa oddalone wolne piony, jak nogawki spodni, tak się roz, rozszerzają i król nie może ich chwycić. Czyli Tal umie też grać końcówki pionkowe. No dziękuję za uwagę.